Cześć, a dzisiaj porozmawiamy o produkcie, którego używam do czyszczenia elektroniki. To jest właśnie sprężone powietrze E5, 400 ml, jak sami widzicie, a zatem spora taka puszka właśnie tego sprężonego powietrza. Jeżeli chodzi o cenę, no to tutaj, jak sami widzicie, ja go zakupiłem za kilkanaście złotych, no i wy również pewnie gdzieś tam, pewnie w tych okolicach będziecie w stanie znaleźć taki produkt w internecie do zakupu. Jeżeli chodzi o sprężone powietrze, no to powiem Wam szczerze, że ja zawsze korzystam z tego produktu, z tego względu, że jeszcze nigdy się nie zawiodłem. Bardzo fajnie napełnione właśnie to sprężone powietrze. Ta puszka dość solidnie właśnie wypełniona, z tego względu zawsze przeważnie kupuję właśnie ten konkretny produkt. A jeżeli chodzi o wykorzystanie, no to przede wszystkim taki produkt wykorzystacie właśnie do czyszczenia sprzętu elektronicznego, czy to komputerów, czy to klawiatur, tak, różnych po prostu też ciężko dostępnych miejsc. Ja Wam powiem szczerze, że takie sprężone powietrze naprawdę fajnie pomoże Wam wyczyścić komputer, jak go sobie odpowiednio rozkręcicie, tak, wtedy można sobie też zamontować tutaj taką rurkę. Mi akurat ona ostatnio gdzieś przepadła, się zgubiła, tak, natomiast generalnie tutaj można zamontować taką rurkę, no i wtedy będzie też Wam dużo łatwiej oczywiście wyczyścić taki sprzęt. No i też Wam powiem, że generalnie takie sprężone powietrze bardzo fajnie się sprawdza właśnie w bardzo trudnych, bardzo ciężko dostępnych miejscach. Czasami jeżeli macie na przykład takie szparki, chociażby w klawiaturze, no to fajnie właśnie to sprężone powietrze potrafi wydmuchać z tych szparek różne jakieś tam pobrudzenia, czy zanieczyszczenia, czy kurz, tak? A zatem dobrze się to wszystko sprawdza. Jeżeli chodzi o wykorzystanie, to pamiętajcie, żeby sobie przed użyciem wstrząsnąć właśnie takim sprężonym powietrzem. Tutaj oczywiście warto zamontować sobie rurkę, no i wciskacie i naprawdę fajne ciśnienie tutaj jest generowane, bardzo duże natężenie tego sprężonego powietrza, a zatem bardzo łatwo czyści się elektronikę, tak? A zatem ode mnie bardzo wysoka nota 9,5 na 10. Ja już od wielu lat kupuję ten produkt. Ja jestem też ciekaw oczywiście waszej opinii, napiszcie mi w komentarzu, z jakiego sprężonego powietrza wy korzystacie. A tymczasem to wszystko. Ja jak najbardziej polecam Wam ten produkt. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam również do zostawienia polubienia pod filmem. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.